Tin, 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 tin. No i to jest ta niespodzianka, którą chciałem ci, Izabel, zaproponować, czyli wyjdziesz za mnie.
Nie.
No jak to nie? No jak można coś takiego w ogóle powiedzieć? Intercontinental, zobacz, piękny, pięciogwiazdkowy.
Skarbie, ty się, ty się na męża nie nadajesz.
No to przecież wiem.
Ty się <laughs> nadajesz na mężczyznę mojego życia, na partnera życiowego, ale na męża się nie nadajesz i to już stwierdziłam dziesięć lat temu.
Ale wiesz, że chciałbym założyć biały, biały garnitur. Na bosaka.
Ale zawsze możesz założyć. I zaraz się wywrócisz, ty biały garnitur.
No właśnie, to było niebezpieczne.
E, wiesz co, kochanie? E, ale ja bardzo proszę, możemy tutaj zaraz podejść do krawca, możesz sobie uszyć biały garnitur i ja cię tutaj puszczę na bosaka po plaży.
Ale pani jest na czarno ubrana.
Co?
Zobacz, tam pani na czarno idzie.
Słucham, Mamusiu.
Ale to może być też tutaj.
To nie, to chyba raczej... Ale pięknie, pięknie przygotowany, strojony. Przyjdziemy może później. Chyba że to jest na jutro może, nie wiadomo, czy to na jutro.
No. Nie, na dzisiaj na pewno przy zachodzie słońca. Chodź, zobaczymy w ogóle, jak to, jak to wygląda.
No to chodź, ja się pójdę przebrać. Ja się pójdę przebrać jako gość weselny.
Tak. Chodź, chodź się przebrać.
Nawet mam suknię różową.
Chodź się przebrać. Zobaczymy to od drugiej strony, jak to wygląda.
No.
Jak faktycznie yy, oni to szykują. Może byś przeszła przez ten ten.
Aruś, no nie, no nie chcę po prostu.
Ale nie, no to tak chyba troszeczkę, no.
Aruś, no nie.
Nie?
Nie.
Ja przejdę.
Przejdź, jak masz taką potrzebę.
Ja potrzebuję po prostu to.
Albo w sumie taki ślub mogłabym mieć.
No właśnie, patrz jak pięknie, ale za...
Ślub na plaży.
Ale ekstra. Czekaj, zdjęcie zrobię.
Z butelką daj.
A, no to daj butelkę, no przecież butelkę zawsze można schować. Ale ekstra. Ale jakoś tak wiesz, tak ręce do góry, o. Tak, ale nogi. Teraz jest, to jest zdjęcie topowe. Proszę bardzo. Taki kicz troszeczkę, nie?
Mamusiu, uważaj, bo pan tutaj robi.
O, dobrze, dobrze. Niech tutaj przygotowuje.
A chcesz tutaj sobie stanąć? Chodź razem postoimy.
Nie.
Chodź, postoimy.
No co ty.
Nie, taki, taki ślub, teraz, teraz bym mogła mieć taki ślub.
Tak?
Bo tak jak miałam trzydzieści lat temu, to, to wesele i tak.
Zdjęcie masz. Zaraz damy na storkę, napiszemy Izabela wyszła za mąż.
Kiedy wróci?
Kiedy wróci.
No, jakieś takie tradycyjne były te wesela, te śluby. To takie bez sensu, a to jest klimat, to jest klimat.
Na dwadzieścia osób, nie? Tylko świadkowie. I to też świadków się zaprasza, takich, których się chce, a nie jakieś tam rodziny.
Pewnie już ja...
No to też jest bez sensu.
A, a to kiedyś takie było tradycyjnie bardzo. Teraz też są jeszcze te wesela takie tradycyjne na pewno. Ale ja trzydzieści lat temu, mając ten rozum, co, co dzisiaj mam, takie wesele i ten...
Nie wyszłabyś za mąż?
Nie no, może wyszłabym za mąż, ale w innym wydaniu, a nie w takim...
Czy nie za tego gościa, z którym miałaś wesele, czy ślub?
Nie no, może i za tego, ale dobra, a musimy, nie mieszkamy na wyspie kiedyś. Zrobiłeś mi zdjęcie ładne, zrobiłeś. I, i wiesz.
Kontencik jest.
No, to nie ma co tam mówię.
Czyli nie, nie musisz wychodzić za mąż, bo już kontencik masz, zdjęcie są zrobione, bo na ogół...
Dasz mi to jedno picie, czy?
Yy, tak, już oddaję.
No.
Ja sobie nieraz tak zdaję sprawę, że dziewczyny w pewnym wieku na przykład, nie? Już się tam na przykład pewien etap dziewczyn, dziewczęcy kończy, młodzieżowy i nagle pragną mieć wesele. I to one wymyślają chyba te śluby. Co? Jak to jest?
Nie wiem, Aruś, bo u nas to ty oczywiście wymyśliłeś, że ma być czwartego czerwca na twoje urodziny i dlatego jak miałam dwadzieścia lat, bo to akurat były twoje urodziny, to tak chciałeś, żeby to była sobota i dlatego tak szybko wzięłam z tobą ślub.
Nie no, ja sobie wymyśliłem.
A uważam, że to było za szybko. Co to taka dziewczyna dwadzieścia lat, co może mieć w głowie?
No dobrze, jakbyś miała trzydzieści czy czterdzieści lat, to byś później mówiła, że no, no chciałabyś taki ślub.
A skąd wiesz?
No tak mi się wydaje.
Uważam, że jest zupełnie inny mindset teraz, zupełnie inne myśli są teraz. Ale to, no to, to się zawsze tak mówi. Ja nie wracam do tego, ja naprawdę nie chcę wracać do tego, co było.
Ale chodzi mi o to, że te śluby i te koszty i tak dalej, to sobie dziewczyny wymyślają.
No. A mężczyźni nie, chłopacy nie, tak?
Mężczyźni raczej nie, mają to gdzieś. Ja uważam, że facet nie potrzebuje takiego blichtu, żeby ubrać się w garnitur, który jest niedopasowany najczęściej, bo no miałem, no i co?
A ty miałeś dwa garnitury, no i o czym ty mówisz? Miałeś wesele, chciałeś mieć i w ogóle nie rozumiem, to...
No tak, ale to chodzi mi o tą sukienkę białą, że kobieta później wali taką sukienkę za pięćdziesiąt tysięcy albo za stówę.
A co ty gadasz? Ale po co to, ale po co jesteś starym chłopem już i się nie wypowiadaj na taki temat.
Jakąś taką...
To, co młodzi chcą sobie robić, czy w starszym nawet wieku. Sam miałeś dwa garnitury, sam chciałeś mieć duże wesele, sam, sam ciągnąłeś mnie aż do Krynicy, żeby tam mieć wesele, więc nie przesadzaj, no nie jesteś osobą kompetentną, żeby o tym mówić.
Dobra, to dam teraz przykład, bo to, bo to dobrze, nie chodzi o mnie w tym momencie, ale chodzi o na przykład faceta, który ma sześćdziesiąt lat i bierze sobie za żonę taką młódkę, jakąś dwudziestoparoletnią na Malediwach, w białym garniturze.
Nie chcę. No. No. Ale w ogóle... No i super.
Ona wygląda pięknie.
No i...
Później robi jej dziecko, ona go zostawia z tym dzieckiem i mówi, dobra, sto tysięcy alimentów.
Ale co ty w ogóle teraz, o co ci chodzi?
No dobra, nieważne. O nic mi nie chodzi, o nic mi nie chodzi.
O co ci chodzi? Po prostu jesteś, jesteś tak samo jak ci nasi królewscy, którzy komentują, że yy, ktoś to...
O nic mi nie chodzi, o nic mi nie chodzi.
Bo naprawdę, gadasz takie bzdury, niech sobie każdy robi co chce.
Wymyśliłem, wymyśliłem, wymyśliłem.
Zapytałeś mnie, powiedziałam nie. Ja już nie.
Ja daję przykłady z życia.
Tak, a masz, zna, znasz kogoś takiego?
Znam.
O, no to zapoznaj.
No i poszła sobie.